Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage 1.6 turbo, benzyna 150 koni z manualną skrzynią biegów, wersja M z pakietem Smart, czyli podstawowa wersja wyposażenia w podstawowym napędzie. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, czyli nasz bestseller powraca w odświeżonej wersji. W podstawowej wersji wyposażenia z podstawowym napędem, czyli 1.6 turbo, benzyna 150 koni, 250 Nm momentu obrotowego z manualną skrzynią biegów, wersja M z pakietem Smart w kolorze Experience Green. Cena wyjściowa oczywiście 141 700 zł brutto. W tej cenie uwzględnioną mamy dopłatę za pakiet Smart i 3200 zł dopłaty za lakier metalizowany. Lakierem bez dopłaty jest kolor biały, Cassa White. Tył zmiana kosmetyczna, przeprojektowany zderzak, przeprojektowane lampy. Jeśli chodzi o bok, to przeprojektowana ta listwa, którą tutaj widzimy. No i oczywiście nowe wzory felg, w tym przypadku felgi 17 cali i opony Michelin. No i oczywiście zmieniony przód. Nowy zderzak, nowe światła. Fajnie, bo od wersji podstawowej mamy już reflektory full LED. Czujniki parkowania przód, tył. Dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, system autonomicznego hamowania, elektrycznie składane lusterka, kluczyk zbliżeniowy, podświetlane klamki, nawigację z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, kamerę cofania. Jest naprawdę sporo jak na wersję podstawową. Trochę szkoda, że te materiały tutaj są twarde. No ale cóż, to wersja podstawowa. Pełna elektryka, składanie lusterek, nowe zegary, nowa nawigacja CCNC. Pod jedną taflą szkła, zakrzywione, może nie tak zakrzywione jak w wersji BusinessLine GTLine, ale jak na wersję podstawową wyglądają naprawdę dobrze. Kierownica skórzana, podgrzewana, tapicerka materiałowa w wersji podstawowej, fotel kierowcy z manualną regulacją wysokości, wygodny, dobrze wyprofilowany, podgrzewany.
Kierownica oczywiście wielofunkcyjna, ale do tego zaraz sobie wrócimy. Dwufunkcyjny panel, pakiet zimowy, drążek zmiany biegów w wersji z manualną skrzynią biegów, podłokietnik przesuwany. Tu w schowku jest gniazdo zapalniczki. Sprytne miejsce. No i tu jest chyba miejsce, żeby w razie czego wypuścić kabel. Trochę szkoda, że w podstawowej wersji wyposażenia nie ma przyciemnianych szyb z tyłu, bo jednak samochód zupełnie inaczej wygląda. Ale można to, powiedzmy, niskim kosztem naprawić, czyli okleić folią. Kanapa nadal dzielona na trzy części z regulacją kąta nachylenia oparcia, z podłokietnikiem. Na skrajnych siedziskach mamy isofiksy, nawiew dla pasażerów z tyłu, dwa gniazda USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, kieszenie w oparciach, dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową, kamera, dwupoziomowa podłoga, koło dojazdowe. I tą podłogę oczywiście można opuścić. Składanie oparć. Tu. A tutaj mamy opcję złożenia środkowej części, czyli zyskujemy tutaj tunel na narty, tudzież na coś dłuższego. Te plastiki tutaj to oczywiście matowy plastik. Tablica mi tutaj spadła. Pamiętajcie, jeśli Kia, to Kia Interbis. Jeszcze raz zajrzyjmy na tylną kanapę. Szybki rzut na deskę. Za chwilę sobie włączymy zegary, bo tutaj też się sporo pozmieniało. Nowe grafiki, nowa stylistyka, ale to za chwilę. Fotel pasażera, niestety bez regulacji wysokości, ale jest za to podgrzewany. Deska miękka. Schowek. Tu wyłączamy poduszkę czołową, jeśli na fotelu pasażera miałoby jeździć dziecko tyłem do kierunku jazdy.
Lusterka z kierunkowskazami. No, przód zdecydowanie zyskał. Fajne są te światła. Nawet w wersji podstawowej, gdzie są zwykłe LEDy, a nie te inteligentne, adaptacyjne. Tutaj mamy jeszcze przedlifta. Wiadomo, to trochę kwestia gustu. I proszę bardzo, zegary w wersji podstawowej. Tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, komputer pokładowy, tryby jazdy, Eco, Normal, Sport, Mode. Tu mamy odbieranie, odrzucanie połączeń. Oczywiście światła automatyczne, długie, krótkie. No i kolory zmieniają się, chociaż to można oczywiście ustawić zależnie od trybu, w jakim jedziemy. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Fajny, responsywny wyświetlacz. Kamera, dynamiczne linie. Tutaj mamy informacje z czujników. Tu zresztą też, czyli na zegarach. Wyłączenie start-stopa, auto hold, włączenie, wyłączenie kamery, włączenie, wyłączenie czujników i asystent zjazdu z górki. Wsteczny jest pierścień i koło jedynki do przodu. Ręczny po lewej stronie. Trzeba wcisnąć hamulec, żeby go odpuścić, albo po prostu zapiąć pas, zamknąć drzwi i ruszyć. Więc jeśli nie wciśniemy hamulca, to jest informacja na zegarach, co należy zrobić, aby...
Podstawowa łączność, czyli Bluetooth. Projekcja telefonu, czyli Android Auto, CarPlay, bezprzewodowe. Sporo dodatków to się pojawiło, nie zdążyłem szczerze mówiąc ostatnio jeszcze tego przetestować. YouTube, rozrywka, gry. No oczywiście trzeba byłoby może teraz użyj tej funkcji po zaparkowaniu pojazdu. Dwufunkcyjny panel, klimatyzacja, synchronizacja miejsca nawiewu, jeśli manualnie chcemy sterować miejscem nawiewu. Trzy tryby automatycznej klimatyzacji, podgrzewanie tylnej szyby i lusterek zewnętrznych, no i oczywiście odparowanie przedniej szyby. No albo Home, czyli panel startowy, Map, czyli mapa, Search, czyli wyszukiwanie, Seek Track, zmiana stacji radiowych, media to jest oczywiście wejście audio, audio Bluetooth, muzyka z USB. Jest tutaj trochę tego. No i setup, czyli ustawienia. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. No i żeby prezentacja była kompletna, możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Co powiecie? UMK ze Smartem w kolorze Experience Green. 1.6 turbo, 150 koni i 250 Nm momentu obrotowego. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do następnego razu. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.